Cześć, jestem Julia.
A jest Zuzia?
A to jest Julzuś, a dzisiaj w Zuzi pokoju.
Julzuś. Mm. Tak, w moim pokoju.
<laughs> On jest piękny.
<laughs> No.
Zuzia ma piękny dom.
No. Nawet mam tygrysy tam z tyłu namalowane. I jak widzicie, też są baloniki.
Zuzi urodzinek.
Tak.
Zuzia kiedy ma urodzinki?
Piątek?
Piątego przed królami.
Tak, przed y, Trzech Króli, czyli piątego stycznia.
Zap- Musicie zapamiętać. No dobra, a więc...
Książki?
No, okej. A więc przechodzimy do książek pod tytułem Zuzia ma część pierwszą, ja mam część trzecią, już wiecie, bo robiłyśmy razem zadania.
Książek. Tak.
Więc może skoro Zuzia ma książkę, niech zacznie pierwsza. O, też robiłaś?
Tak.
A moja się zgubiła, ale ja już mam zaplanowane, co będę dzisiaj robiła, czyli strona dwudziesta czwarta. I wezmę, napisz w dymkach swoje najskrytsze myśli. A teraz bij, bij się z myślami.
A ja, a ja muszę uczesać jedną taką dziewczynę.
A ja, a ja muszę właśnie najskrytsze myśli napisać.
Tylko wezmę piórnik.
A więc do roboty. O, Zuśka też to miała.
Tak. Dokładnie. Dobra, mamy piórnik.
Też miałaś jabłuszko.
Mamy piórnik.
Dobra. Najlepszy długopis na świecie. Czekajcie. Raz, d, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, aż dziesięć kolorów.
Dobra, biorę sobie kredkę i najpierw muszę jej narysować usta. A ty wpisz sobie jakąś myśl.
Dobra, a więc ja wezmę sobie ten magiczny długopisik i każdą myśl na inny kolor. O ile się zgodzisz.
Tak.
Dobra. Napisz w demkach swoje najskrytsze myśli. Okej.
Trochę to może potrwać. <laughs> Na razie jej usta wyglądają, o właśnie, czekajcie. O tak.
Nie martwcie się, bo jeszcze będziemy miały dzisiaj dla was masę filmików.
Tak. Na przykład na dworze.
Tak. Z Tajgą! <laughs> Yy, później wam wyjaśnimy, kto to Tajga. M- możecie się już domyśleć, bo to będzie na dworzu, ale nie myślcie, że to tygrys. <laughs>
Dobrze. I jej usta już są skończone. Teraz bierzemy się za oczy. Oczy będą miały makijaż. Tak jak dokładnie wszystko.
Dobra, a więc ja napisałam y, y, najskrytszą myśl i propos ust Zuzi też jest na czerwono, proszę bardzo. O, <laughs> na czerwono. Y, I najskrytszą myślą. Dobra, to będą nie najskrytsze myśli, tylko moje myśli. Chcę, żeby Zuzia była moją byfyfy.
No bo jestem.
<laughs> Dobra, y, a więc ja piszę dalej, a Zuśka rysuje. O, teraz pomarańczowym kolorkiem. Dobrze. A więc. A i jeszcze będziemy miały dla was dzisiaj rozrywkę, czyli Frozen! Mam tę moc!
A no tak.
Dobra, a więc y, rysuję. Y, to jest taki jakby dzisiejszy maraton u Zuśki, który będzie po jednym filmiku, nie? Czyli, że cały maraton. To jest część pierwsza. Tak, tak, część pierwsza. <laughs> Dobra, a więc ja piszę.
Dobrze. Oko będzie takie, takie o, bo to będzie trochę taki stwór. Może, możecie nie widzieć, bo to jest na bardzo leciutko pomalowane, ale może coś tam wam się uda zobaczyć. Może trochę jaśniej wezmę. Znaczy trochę ciemniej, trochę mocniej.
Dobra, a więc ja skończyłam drugą najskrytszą myśl. Y, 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 y. I to jest tak na pomarańczowo, nie wiem, czy to będzie dobrze widzieć, ale jest.
Tak? Jest? Co? Co?
Nic, patrzę na ostrość, jaka ładna jest. Dobra, a więc moją najskrytszą myślą to chcę, żebym nigdy nie przestała się śmiać. I do tego buźka.
<laughs> A jej oko może wyglądać o tak. Bo to trzeba ją, yy, uczesz ją, przytnij fryz. Tak, dokładnie. Yy, I na razie musimy, żeby jakoś wyglądała, nie?
A teraz rozśmieszę Zuzię. Będę z tobą na zawsze.
<laughs> Albo wiecie co? U nas w, u nas w klasie jest taka Klaudia Banaś. <laughs>
Ja już padłam, nie?
No, ona już padła, dlatego że ona śpiewa tak. Lulajże Jezuniu.
Dobra, Zuzia to zaśpiewa.
Lulajże Jezu.
Nie, nie, to tak powinno być.
<laughs>
Lula żyje Zuniu.
Albo jak wczoraj opowiadała mit, to to wyglądało tak. Mit o Dedalu i Ikarze.
Albo ja. Minos panował na Krecie.
<laughs>
Dobra, a więc ja piszę,
Był to rozumny król.
którą władzę.
Panował na Krecie.
Dobra, my na Krecie, a ja piszę kolejną najskrytszą myśl. Hmm, dobra.
A ja koloruję jej oczy, żeby miała.
Bo ja już część zadań zrobiłam. Hej! No, a więc wystopowaliśmy to, co było. A więc możecie się zdziwić, że była trochę taka pauza.
Ale to była mama Zuzi, która przyniosła nam pączusie.
Pączki.
Dobra, a więc...
A ja muszę na chwilę zjeść jedno.
A, a więc teraz ja czytam moją najskrytszą myśl.
Słuchajcie.
Czy tajga mnie zje? Przełam się, przełam się. <laughs> Dobra, a teraz coś Zuzia.
Co? Co ja?
Skończyłaś już robić?
Nie, dopiero mam przerwę na pączusia.
<laughs> Ja też. Kto lubi eklerki, daje suba.
No. Mm, słuchajcie. Mamy do was jeszcze taką jedną śmieszną ciekawostkę od nas z klasy. U nas w klasie jest taki chłopak o imieniu Miłosz. <laughs> I pokaż, Julcia, co on narysował.
Okej. Zuzia z wami rozmawia, a ja szukam, co narysował Miłosz.
Właśnie, Miłosz miał złamaną rękę i często z Julcią siedzi.
To znaczy wykręconą tak.
No. Mówi yy... albo
I zapomina oddawać pieniędzy na czas.
mhm. I na przykład już nikt mu nie pożyczy. Bo co? Bo nie, po, bo nie oddaje.
A, i propos, pamiętacie? Najlepsze przedstawienie naszej Zuzanki Pogodynki?
Właśnie. I taka durna od nas nauczycielka miała do mnie pretensje. Miała do mnie pretensje, że źle opowiedziałam pogodę. No kurde, ja opowiedziałam prawidłowo. Niech se ogląda pogodę.
Dobrze. Jeżeli Zuzia mówi, że prawidłowo, proszę napiszcie, czy jest prawidłowo.
A teraz <laughs> rysuję.
<laughs> Teraz rysunek Miłosza, czekaj, odsuń się. Dobra. A więc przygotujcie się na rysunek Miłoszka. To jest zadanie dziwna matematyka, kaczka plus muchomor.
Czekaj. No, jest, widać.
Kaczuszka.
<laughs>
Czyli ona ma ciało muchomora i buzię kaczki. Dobra, a więc tak. Słuchajcie. My, my, wró- my wrócimy do tej części yy, i
Koń. Pokażemy wam, jak się skończyły te nasze zadania.
tak. Bo teraz mamy jedną sprawę do załatwienia, a więc do zobaczenia, pa. Pa!
Pa! Jest.